Witam serdecznie, Stajniak Bartłomiej z tej strony, trener biegania i triatlonu. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym pokażę, jak przede wszystkim zabezpieczyć przed kontuzją Achillesa lub kiedy ten Achilles nam doskwiera. Oczywiście mowa tutaj o tym ścięgnie, który znajduje się nad piętą na naszej łydce. Można powiedzieć, na Achillesie zjadłem zęby, nawet miałem go wcześniej operowanego, bo miałem zwapnienia, więc próbowałem naprawdę różnych, różnych metod, ale wiem, że najlepszy efekt przyniosło jedno ćwiczenie, czyli protokół alfredsona. Często również polecam to moim zawodnikom, którzy właśnie borykają się właśnie z zapaleniem ścięgna Achillesa, więc bardzo fajne ćwiczenie. Jest to ćwiczenie ekscentryczne, więc na pewno nam pomoże w tym, aby uporać się właśnie z bólem Achillesa. Zaraz Wam zademonstruję, jak one wygląda, bo jest bardzo proste, ale również trzeba je dobrze zrozumieć. Staramy się znaleźć jakiś podest taki, który będzie nam umożliwiał zrobić to ćwiczenie i rozciągnąć tego Achillesa. Robimy, że tak powiem, spięcie na dwóch nogach, tak? I pracujemy tylko ekscentrycznie, czyli prowadząc stopę w dół. Ja to robię w ten sposób, że możemy się podtrzymać jakiegoś na przykład poręczy i utrzymujemy się napięcie na tej, na tej stopie i ten Achilles, który nam oczywiście doskwiera, który jest stan zapalny, przesuwamy powoli w dół, ekscentrycznie, bardzo powoli, nad go lekko tu rozciągając i potem wracając do góry, pomagamy sobie już drugą nogą, aby nie robić tego ruchu koncentrycznego, aby po prostu nie męczyć tego organizmu. Mamy go wzmocnić ten mięsień, e, przepraszam, te ścięgno, a nie po prostu nad nim tutaj jeszcze go bardziej męczyć, czyli napinamy i powoli sobie e, schodzimy. Myślę, że to ćwiczenie również możemy wykonywać podczas rozgrzewki przed treningiem. Nawet jeżeli nas te ścięgna Achillesa nie boli, to bardzo Wam polecam właśnie, aby również e, tak mobilizacyjnie popracować na tym Achillesie. I tak jak widzicie, ja tu się podtrzymuję e, i podnoszę się dwoma e, stopami do góry. Nie, musi, nie potrzebujemy naprawdę tu żadnego e, tutaj e, jakiegoś ciężaru czy czegokolwiek, ale zdecydowanie coś takiego nam pomoże i uwierzcie, będzie duży progres w tym ścięgnie Achillesa. Na pewno go mocno wzmocnimy. Pamiętajcie o tym, że możemy również sobie pomagać to rękoma, że możemy gdzieś na jakichś drabinkach robić, że mamy gdzieś drabinki albo jakąś poręcz i wtedy, jeżeli mamy taką możliwość, to powoli schodzimy w dół, tak Wam tu pokazałem. Więc tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli jesteś ciekaw o, chciałbyś poznać inne ćwiczenia lub jakieś ciekawostki odnośnie biegania, to zapraszam na moją stronę bartłomiej myślnik stajniak kropka p l. Tam odbywa się darmowa konsultacja, z której możecie skorzystać, możecie zadzwonić do mnie i podpytać się o ważne informacje na temat biegania, czy choćby nawet triatlonu. No i zapraszam też również na moje Instastory, gdzie relacjonuję swoje treningi i możecie również posiąść wiedzę na temat biegania, jak dobrze biegać i jak robić swój progres. Serdecznie pozdrawiam, Stajniak Bartek, trzymajcie się.